Ponad dziesięć lat temu ułożyłem i napisałem wiersz zatytułowany Moje ulubione zwierzęta. Każda następna zwrotka zaczyna się kolejną literą polskiego alfabetu. Każda zwrotka składa się z czterech wierszy, więc co cztery wiersze, czyli co pierwszy, piąty, dziewiąty, trzynasty i tak dalej, zaczynają się od kolejnej polskiej litery alfabetu. Wiersz zatytułowany Moje ulubione zwierzęta. A ja, Rysiek, w Katowicach mieszkający, niekiedy dla siebie i innych wiersze piszący. Gdy kiedyś byłem w wieku dziecięcym, zakochałem się w świecie zwierzęcym. Bardziej niż rośliny lubię zwierzęcy świat, choć przyznam, że piękny jest niejeden kwiat. Zwierzęta zadziwiają mnie barwami, gracją czy pomysłowością, kształtami, rozmiarami, zachowaniem oraz Bożą mądrością. Ciekawym i bardzo mądrym ssakiem jest afrykański słoń. To największy lądowy zwierz. Niekiedy można podać mu dłoń. A jakie są największe lądowe zwierzęta na kontynencie europejskim? Tak, to żubry. Są one bardzo liczne w Polskim Parku Białowieskim. Delfiny to ssaki bardzo inteligentne. Szybko się uczą i są bardzo pojętne. Te przyjazne zwierzęta zamieszkują morza i oceany. Największe z nich to orki. Tworzą one rodzinne klany. Europejskie jeże są małymi ssakami z kującymi kolcami. Żyją w lasach, żywią się głównie robakami i owadami. Niektórzy z nas te sympatyczne zwierzątka kochają. Jeże jako nie jedyne ze zwierząt na zimę zasypiają. Fascynujące zwierzęta to wilki, najwielkie z psowatych. Nie są tak duże i silne jak ci wielcy z rodziny kotowatych. Są inteligentne i pożyteczne. Niekiedy podchodzą do ludzi. U niektórych z nas szacunek to do tych ssaków budzi.
Gepard z kotów najszybszy jest na świecie. Ile on osiąga na krótkim dystansie, czy wiecie? Około sto dziesięć kilometrów na godzinę. Ten średniej wielkości kot żyje w Afryce, zaś mniejszy od niego ocelot w Ameryce. Hodowałem jakieś czterdzieści lat temu rybki w akwarium. Niektórzy z ludzi hodują gady lub płazy w terrarium. Piękne między takimi akwariowymi rybami są danio, skalary, neonki, pawie oczka i gurami. Irbis wysokie i mroźne Himalaje zamieszkuje. Ten śliczny centkowany kot w tych górach króluje. Irbis jest również panterą śnieżną nazywany. Jest mniejszy od lamparta, który jest bardziej znany. Jastrząb to drapieżny ptak średniej wielkości. Potrafi on niejednemu zwierzęciu zgruchotać kości. Krogulec to niejako jego mniejsza miniaturka. Mógłby on porwać małe kurczęta z podwórka. Kozica wysoko w Tatrach po skałach skacze i się wspina. Czy wiedziałeś, że Biblia o niej wspomina? W piątej Mojżeszowej, czternastym rozdziale, wersecie piątym. Koziorożce jeszcze wyższe od Tatr Alpy zamieszkują. Samce, walcząc o samice, rogami siebie atakują. Liczne pośród zwierząt, i to najbardziej, są owady. Wśród nich piękne motyle, ważki, żuki i hałaśliwe cykady. Biedronka jest ładnym, lubianym i pożytecznym owadem. Zjada bardzo dużo mszyc. Nie jest więc ona darmozjadem. Łosie to największe ssaki jeleniowate. Mają poroża jak łopaty lub badylowate. Jelenie są od łosi o wiele mniejsze. Zdaniem niektórych od nich piękniejsze. Przykładem małżeństwa i symbolem są żurawie i łabędzie. Niechaj lojalność w każdym małżeństwie będzie. Pośród ptaków lubi moja ukochana żona pawie. Ja też, a ty? Te barwne ptaki często chodzą po trawie. Nosorożce, aż pięć gatunków, to ssaki bardzo duże. Swoją siłą mogą wyrżnąć dziurę w niejednym murze. Są one mniejsze od słoni, ale o wiele większe od koni. Żyją w Azji i w Afryce. Samica, gdy ma młode, dzielnie je broni.
O kogucie napisać też warto. Nie zalicza się do ssaków. Jest dobrze znany i bardzo piękny pośród wielu ptaków. Niejeden samiec wśród ptaków kogutem jest nazywany. Ten ptak potrafi nieraz zadać ludziom bolesne rany. Płetwal błękitny, największe ze zwierząt dotąd żyjących na świecie. Niektóre z tych morskich ssaków ważą sto pięćdziesiąt ton. Czy o tym wiecie? Jeżeli o tym wiedzieliście, to przepraszam was. Ten imponujący wieloryb zachwyca niejednego z nas. Ryś to mój imiennik, żyje między innymi w Białowieży. Od głowy do ogona sto trzydzieści centymetrów on mierzy. Czy na własne oczy chcesz zobaczyć go? Wobec tego wybierz się do jakiegokolwiek zoo. Spośród dinozaurów dimetrodony mi się spodobały, bo nad ich tułowiem efektowne wachlarze im wystawały. A jakie były największe imponujące dinozaury? To ważące do stu ton roślinożerne brachiozaury. Tygrys to kot największy, a zarazem z nich najsilniejszy. Ponadto moim zdaniem jest również najpiękniejszy. Tygrys syberyjski w tajdze żyje. Nie jest to kot udomowiony. Ze wszystkich zwierząt jest przeze mnie najbardziej ulubiony. Uwagę na zwierzęta wymienione w Biblii teraz skieruję, bo niektórym z nich symboliczne znaczenie się przypisuje. Lew jest na przykład symbolem połączonej z odwagą Bożej sprawiedliwości. Byk symbolem mocy, orzeł jego dalekowzrocznej mądrości. Wśród gadów i płazów traszki są przeze mnie ulubione. Te małe płazy do niektórych jaszczurek wyglądem są zbliżone. Pośród gadów niektóre żółwie i jaszczurki nas zachwycają, a z płazów różne żaby i salamandry kolorami mnie urzekają. Zające, króliki, świnki morskie czy wiewiórki są gryzoniami. Dla wielu ludzi te miłe zwierzątka są ich ulubieńcami. Zapewne i ty masz swoje ulubione zwierzęta, które cenisz. Jeżeli jest to twoim życzeniem, może mi je wymienisz.
Żarłacz biały z drapieżnych ryb na świecie jest największy. Rekin wielorybi to największa ryba, od żarłaczy o wiele łagodniejszy. Niech każdy jak najprędzej o tym innym powie, że wszelka chwała za stworzenie zwierząt należy się Bogu. Niechaj jak najwięcej ludzi o tym się dowie. W Psalmie sto czwartym, w wersetach dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym, zachęcam do odszukania, pisze, że na ziemi i w morzach jest mnóstwo dzieł stwórczych, między innymi różnych zwierząt lądowych i morskich.